Za nami 3 dni pełne atrakcji. W pierwszy weekend czerwca Grodków świętował Dni Miasta. Obchody rozpoczęły się w piątkowy wieczór.
Był koncert poświęcony Józefowi Elsnerowi z okazji 250-lecia urodzin Józefa Elsnera. Na obiektach sportowych tutaj w Grodkowie odbywa się festiwal piłki ręcznej, odbywała się gra miejska, mamy Wesołe Miasteczko, występy zespołów dziecięcych zatytułowanych Dzieci Dzieciom, zespół Jupiter, Chojnacki Band. I na deser będzie Gwiazda Smolasty.
Atrakcji było sporo. Rozmieszczono je na terenie całego miasta. Tak na przykład w parku obok Domu Kultury dzieci miały możliwość poznania zjawisk chemicznych.
To są gluty generalnie do zabawy dla dzieci. Najnowszy krzyk mody zabawek dla dzieci. Mamy wiele eksperymentów na bazie suchego lodu. Mamy też również robimy gniotki dla dzieci do zabawy, także bańki.
Dobra muzyka na scenie, smaczne jedzenie i wesołe miasteczko przyciągnęło mieszkańców z całej gminy i nie tylko.
Jest piękna pogoda, dziecko też może skorzystać z atrakcji, które tutaj dzisiaj mamy.
Dzieci mają i dorośli, no wszyscy mają coś, coś mogą z czegoś skorzystać, prawda? Także nie, okej, jak najbardziej.
Miasto musi świętować swoje dni, no i to jest okazja też dla wielu ludzi, żeby się spotkać, zobaczyć.
Sporym zainteresowaniem cieszył się park rozrywki, z którego mogli korzystać zarówno ci mali, jak i starsi. Na scenie można było zobaczyć i posłuchać wiele zespołów lokalnych, ale także ogólnokrajowych.